Tak się kończy jazda bez koszulki po lesie. No tutaj co mają żreć.
Tak? Mhm.
Goniły nas jakieś żarłoczne muchy. O, jeszcze tu masz takiego wielkiego. Sakra. Mnie ugryzła w nogę. Tak to się używa?
Właśnie odkryliśmy, do czego to służy.
Bardzo wygodnie.
Bardzo wygodnie. Widzisz, to jest twój ulubiony dworzec południowy. Jakie udogodnienia masz? Jest niedziela, godzina 7:30. My już czekamy na pociąg, żeby zrobić kolejną wycieczkę rowerową. Zobaczcie, ile mamy aktywności. Pokazujemy wam treningi, wycieczki rowerowe. Nawet jak pijemy piwo, to i tak cały czas robimy to aktywnie. Także właśnie kasujemy wam abonament na kanapę, ruszać tyłki i spędzać czas aktywnie.
O właśnie, jeszcze chciałam pokazać, że się dorobiłam takiej samej koszulki jak Norbert.
Kasia ma taką,
Teraz już jestem kolarzem, w końcu wybitnym. Bo wcześniej nie byłam.
trochę jak po starszym bracie.
Oj, tak.
Ja też mam taką. Nasz ulubiony pociąg.
Ciekawe, czy jest nasz ulubiony konduktor.
Ciekawe, czy ten sam skład PRL-owski będzie. Polregio rowerowy. Nieco inny skład. Tak jakby trochę nowszy, co?
Następna stacja, Sosnowiec Centrówka.
No chyba tak.
Ale i tak można poprowadzić pociąg samemu.
Już lepiej.
Dotarliśmy na miejsce, jesteśmy w Sędziszowie. Pociąg Polregio, 99 km. Jedzie jedyne 2 godziny i 2 minuty. Pogoda, jak widzicie, piękna, ale jest już chyba, nie wiem, ponad 30 stopni, co?
No 32 albo 3 ma dzisiaj.
Mamy do przejechania pewnie ze 100 km, także w takim słońcu będzie małe wyzwanie. Zobaczcie, co tutaj jest. Jakiś taki wielki, stary kran. Przychodzi mi tylko do głowy, że mogła się tutaj lać woda do jakiegoś parowozu, ale może ja jestem jakiś głupi i nie wiem. Jak wiecie, co to jest, to napiszcie w komentarzu. No i pięknie. Przejechaliśmy ile kilometr asfaltem i już zaczynamy wycieczkę po polach. Oby jak najdłużej. Nie ma lasu póki co. Jest wiocha.
Kawałek było.
Co?
Kawałek był.
Kawałeczek.
Było przyjemne.
Dobrze, że wieje, chociaż jedziemy w sumie cały czas pod wiatr, nie? Tak by mogło być całą drogę.
No, lub.
Ej, czekaj.
Czekaj, właśnie widzisz, chciałem <laughs> powiedzieć ci czekaj. Ja chciałem ci zrobić pranka, ale ty zrobiłeś mi pierwsza. Znowu wytyczamy szlaki. Co?
No to dobra.
Pierwsze w tym roku jabłuszko. Ciekawe, czy dobre. Białowieża.
To już mamy wakacje?
No.
Ekstra. To nie idę jutro do pracy.
No. Zostajemy w Białowieży. Jak zwykle się gdzieś musimy wpitolić. Patrzcie, jak sobie stoi na uciętym drzewie. Niezły.
Że zdążę zrobić zdjęcie.
Może zdążysz zrobić zdjęcie. Żar się z nieba leje. Chowamy się na chwilę na przystanku. I co? Coś zjemy, co? Jakaś oranżatka.
Jest projekt.
Lodóweczka. Dzisiaj z wkładami. A co dziś dobrego w podróży się je?
A to kotleciki z kaszą.
Z jaką kaszą?
Gryczane.
To trzymaj.
Kotleciki są w sosie musztardowym z pieczarkami.
Smacznego.
No chyba.
Miało nie być górek.
Miał być sklep.
Sklepu nie ma od 30 km. Woda nam się kończy. I jesteśmy jak na pustyni. I w dodatku jest pod górkę. Szkoła podstawowa w Wierzbicy. Chyba tu już nikt do tej szkoły nie chodzi. Chodzisz do rzeczki? Wygląda na czysto. Jesteśmy uratowani. Od... Skąd my to jedziemy? Sędziszowa.
Może to jest Fata Morgana.
Sędziszów 40 km mam przejechane? Równe 4 dychy. Także pamiętajcie, jak będziecie jechać z Sędziszowa w stronę Pilicy, to się zaopatrzcie dobrze, bo pierwszy sklep 40 km. Więc teraz zaczynają się już znane ci jurajskie szlaki. Cieszy cię to, czy martwi?
Nie wiem, czy nie.
Mózg mi wyparował. Trzeba było posłuchać alertu, żeby nie wychodzić na dwór, bo wypala mózg.
Podjazdy w sam raz po takim upale, nie?
Jadę sobie tak pomału, bo podziwiam widoki.
Aha. <laughs>
Dlaczego nie dlatego, że jest gorąco i zimno się.
Tu są jakieś ruiny. No górka, no 8%, no musi być górka, bo by się nie liczyło. Tutaj jedzie Kasiula, a tam w oddali już widać ogrodzieniec, ruiny zamku.
Co mnie obgadujesz?
Nie obgaduję cię, tylko pokazuję, że tam jest ogrodzieniec. Widzisz? Ruiny zamku?
I co?
No właśnie. Czerwony rowerowy, słynny szlak Orlich Gniazd. Jesteśmy jakieś 2,5 km przed zamkiem w Ogrodzieńcu. Jest i zamek, ale nie stoi nam na drodze, więc tam nie pójdziemy. Byliśmy już tam tyle razy, że nawet by się nam nie chciało, co dzisiaj? Tylko tam jest zimne piwo. Chciałem wam powiedzieć, że jesteśmy dzisiaj bardzo grzeczni. Pijemy soczek pomarańczowy.
I wodę.
Właśnie.
Do znudzenia.
Spoko było, co?
Mam prośbę.
No.
Proszę w nawigacji wyłączyć wersję hard i włączyć normal.
Jakiś górski odcinek to był w Łazach. Taka sytuacja na przystanku. Kasia umiera z głodu już. Ale nadal chłodzi lodówka, nie? Po kilku godzinach całkiem jeszcze jest temperatura utrzymana.
No.
Nie wiem, Kasiura, czy wiesz, ale dzisiaj jest Międzynarodowy Dzień Lodów.
To my świętujemy Międzynarodowy Dzień Lodów piwkiem.
Właśnie, bo my nie za bardzo za lodami, to mamy takie lody. Ale nie wiem, czy wiesz, to jest drugie najważniejsze święto kulinarne. Pierwsze jest święto pizzy.
Ale się nie zabił.
Nie.
Pizzy też nie obchodzimy, trzeba to zmienić.
Nie wiem, kiedy święto piwa jest.
Codziennie.
Tyle codziennie.
<laughs>
Tyle przejechaliśmy. Wyprawa na pewno bardziej wymagająca, najbardziej wymagająca w tym roku.
Mhm.
Bo gorąco i
Nie, w ogóle było ciężko. Wiatr wiał tak na początku, że
na początku wiał wiatr, a potem było w lesie pod górę, nie?
stałam w miejscu. Tak.
Ale fajnie ogólnie.
No fajnie.
No to smacznego.
Smaczne.
Już spróbuję.